Cześć! Co nowego? Tu Inessa. Witam Was, moi przyjaciele, na stronie NoCoZajęzyk i zapraszam do nauki języka polskiego dla początkujących. Dzisiaj opowiem Wam weekendowe historyjki. To jest wielka moc i potęga słuchanie obcego języka. Nie warto o tym zapominać. Właśnie ze słuchania, a nie z gramatyki, rodzi się umiejętność mówienia. Teraz po prostu mnie słuchajcie, nie tłumaczcie na swój język ojczysty i powtarzajcie za mną. Uczmy się języka przez słuchanie, moi przyjaciele. Dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś, dobrze, że jesteś. Co by to było, gdyby cię nie było, co by to było? Romantyczna randka w Escape Roomie. Ania i Bartek umówili się na randkę w Escape Roomie. Tajemnica mumii. Plan był prosty. Pokazać, jak bardzo są inteligentni i przeżyć przygodę. Rzeczywistość? Bartek spędził 20 minut, próbując otworzyć drzwi, uderzając w nie plastikową piramidą. Ania w panice odkryła szyfr, szukając w instrukcji obsługi grilla. Wyszli z pokoju minutę przed czasem. Bartek skomentował: No, to była prawdziwa tajemnica. Dlaczego tak wolno myślę? E-sportowy weekend. Kuba, zwany online El Pro Gamer, miał plan na ten weekend. Turniej w Legendy Avaloru z kumplami z liceum. Piątek wieczór zaczynał się od pizzy, litrów coli i strategii. Problem? Mama Kuby, wierząc, że gry to same zło, odłączyła router na noc. Kuba krzyknął: Ale mamo, to jak odciąć skrzydła orłowi. Mama odparła: Orły śpią w nocy, a ty pójdziesz na spacer. Turniej skończył się bez Kuby, a jego ekipa przegrała przez nagłe problemy techniczne. Selfie z alpaki.
Grupa przyjaciół pojechała do lokalnej alpakarni. Celem było zrobienie epickich fotek na Instagrama. Julka, influencerka amatorka, chciała selfie z alpaką o imieniu Puszysty Książę. Niestety, Puszysty Książę okazał się być fanem Julki i jej nowej kurtki. Zanim Julka nacisnęła zdjęcie, Puszysty Książę obdarzył ją soczystą śliną. Zdjęcie zamiast lajków zebrało komentarze typu: ale masz makijaż, alpaka cię lubi i rip kurtka.